Że największy to brak działań marketingowych, brak budowy marki osobistej. Zwłaszcza wśród firm, zwłaszcza wśród osób, które mają, nie mają problemu ze zleceniami, tak? Ten biznes się kręci, są klienci, oni tak naprawdę wychodzą z założenia, że ja nie muszę dbać o markę osobistą, nie muszę dbać o działania marketingowe, ponieważ ci klienci są. Fortuna na pstrym koniu jeździ i to, że dzisiaj są klienci, to nie znaczy, że ci klienci będą jutro. Brand trzeba budować zawsze. Ja nie muszę już wysyłać linku o opinię dla moich klientów na mój profil Google Moja Firma. Nie muszę tutaj nagrywać, dzielić się z Tobą wiedzą, bo tych klientów mam na tyle, na tyle dużo, że <clears throat> jestem, że są w stanie wypełnić mi po brzegi mój kalendarz, ale nie wiadomo, co będzie jutro. Poza tym wyrobiłem sobie bardzo pozytywny z tego nawyk, aby właśnie zbierać opinie, zbierać wideo opinie, aby nagrywać wideo, aby dzielić się wiedzą, bo to buduje markę osobistą. Marka osobista jest takim niezatapialnym okrętem, e, zwłaszcza teraz w dobie sztucznej inteligencji, gdzie jest zalew grafik, treści tworzonych właśnie przez A I, gdzie ten warstwa tego humanizmu, tego człowieczeństwa się po prostu zatraca. Widzimy po prostu awatary, nienaturalne zdjęcia i marki osobiste, gdzie widać, słychać drugiego człowieka, realnego człowieka, który dzieli się z Tobą wiedzą, nawet w takich warunkach, ale dzieli się, bo to najważniejsze, co wypływa z aparatu mowy, buduje właśnie, buduje taką nieśmiertelność, tak? Nieśmiertelność i ludzie po prostu, mając do wyboru też zalew tych usługodawców, zawsze wybiorą osobę, którą kojarzą, którą znają, tak? I lubią.